Cześć, ja jestem Lukk i dzisiaj pokażę Wam słuchawki Genesis Radon 800. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na przodzie mamy render słuchawek oraz informację, że mają czerwone LEDowe podświetlenie i są kompatybilne ze wszystkimi platformami. Dodatkowo certyfikat od IT Hardware za najlepszy ultralekki zestaw gamingowy. Z prawej strony mamy zdjęcie słuchawek oraz informacje o wirtualnym dźwięku 7.1, 40 mm przetwornikach, regulacji głośności oraz odłączanym mikrofonie. Z tyłu mamy podpis elementów na słuchawkach, krótki opis w kilku językach, specyfikację produktu oraz informacje, jakimi przewodami powinniśmy się podłączyć do konkretnych urządzeń. Z boku zdjęcie słuchawek. A więc otwórzmy to. Na samym początku mamy torbę na słuchawki, instrukcję obsługi, nauszniki pokryte materiałem tekstylnym, kabel USB na USB-C, mikrofon, rozdzielacz mini jack, kabel jack 3,5 mm oraz oczywiście same słuchawki. Recenzja. Radon 800 to typowe słuchawki dla graczy. Mają stosunkowo niewielkie rozmiary, a ich wygląd opiera się na kolorze czarnym z czerwonym podświetlanym logo producenta na zewnętrznych częściach muszli. Warto wspomnieć, że podświetlenie jest dostępne tylko po podłączeniu słuchawek za pomocą portu USB. Na pierwszy rzut oka słuchawki Radon 800 wydają się delikatne i nieodporne na uszkodzenia. Jest to mylne wrażenie, gdyż testując je nie zauważyłem na nich żadnych uszkodzeń. Wszystko to dzięki solidnym tworzywom i elastycznej konstrukcji, która wytrzymuje naprężenia. Obudowa muszli i pałąka wykonana jest z twardego i gładkiego plastiku, który jest praktyczny, gdyż nie pozostawia odcisków palców i łatwo się czyści. Pałąk jest regulowany z obu stron za pomocą metalowej szyny, a ekoskóra wykorzystana do padów i opaski jest miękka i przyjemna w dotyku. Pady są odpowiedniego rozmiaru i mieszczą się w przeciętnej wielkości ucho, a waga słuchawek wynosząca jedynie 163 gramy bez kabla lub 198 gramów z kablem jest rekordowo niska wśród gamingowych headsetów, co pozwala na długie godziny gry bez uczucia, że mamy je w ogóle na głowie. Jedynym minusem jest nieco zbyt cienka gąbka na wewnętrznej stronie pałąka. Lewa słuchawka jest wyposażona w kilka dodatkowych elementów. Są to m.in. przycisk do wyciszania mikrofonu, pokrętło do regulacji głośności, złącze USB-C na przewód sygnałowy oraz gniazdo 3,5 mm na mikrofon. Umiejscowienie tych elementów na samej słuchawce wydaje się lepsze niż umieszczenie ich na kablu, choć przycisk do wyciszania mikrofonu mógłby być lepiej wykonany, ponieważ jest bardzo gąbczasty i trzeba go mocno nacisnąć. W każdym razie fakt, że mikrofon jest odpinany, czyni słuchawki bardziej mobilnymi i dyskretnymi.
Sam mikrofon został umieszczony na giętkim pałąku, co umożliwia łatwe dostosowanie jego pozycji. Pod względem wydajności mikrofon spełnia swoje zadanie, ale nie wyróżnia się niczym szczególnym. Jakość nagrywanego dźwięku jest przyzwoita, a zarejestrowany głos jest całkiem czysty, choć nieco za cichy i w tle słychać lekki pisk. Podkręcenie poziomu dźwięku w oprogramowaniu powyżej pewnego poziomu powoduje pojawienie się trzasków, W oprogramowaniu istnieje również funkcja redukcji szumów, ale nie robi ona zbyt dużej różnicy w praktyce. Pozytywną cechą jest to, że mikrofon bez tej funkcji nie zbiera nadmiernie dużo dźwięków z otoczenia.
Interfejs programu przypomina te z dawnych lat i nie jest zbyt intuicyjny w obsłudze. Opcje są dostępne po kliknięciu prawym przyciskiem myszy na ikonkę głośnika i mikrofonu. Program oferuje standardowe opcje takie jak regulację głośności i korektor graficzny z predefiniowanymi trybami dla różnych gatunków muzyki. Producent umożliwił także symulowanie różnych środowisk dźwiękowych, takich jak pod wodą, w górach czy w amfiteatrze. Można również wirtualnie określić rozmiar pomieszczenia i rozmieszczenie kanałów, jednak dokładność tej opcji pozostawia wiele do życzenia.
Program zawiera też opcje dedykowane dla mikrofonu, takie jak dodanie echa lub efektów dźwiękowych.
Głos potwora.
Postaci z kreskówki.
Męski.
Lub żeński.
A nawet odsłuch. Niestety większość z tych opcji jest mało praktyczna, ponieważ predefiniowane ustawienia equalizera dla różnych gatunków muzycznych brzmią bardzo nienaturalnie, a różne efekty otoczenia i zmiany głosu to tylko ciekawostki, z którymi pobawimy się tylko przez chwilę. Słuchawki Radon 800 oferują charakterystykę dźwięku, która rozłożona jest na planie litery V. Oznacza to, że otrzymujemy mocno zaakcentowane pasma niskie i wysokie oraz wycofaną średnicę. Takie podejście jest stosunkowo popularne i przekłada się na mocno rozrywkowe granie z ocieplonym i przyjemnym dźwiękiem. Producent postawił w tym modelu przede wszystkim na mocne basy, które wyraźnie wysuwają się na pierwszy plan. Jeśli chodzi o muzykę, to słuchawki nie są zbyt wyrafinowane i stawiają przede wszystkim na typową rozrywkowość. Basy grają dość punktowo i są całkiem dynamiczne, jest to najmocniejsze pasmo, ale przydałaby się tu większa różnorodność. Średnica zdecydowanie została schowana z tyłu, przez co trudno doszukać się tu większych szczegółów czy klarowności. Soprany są wyraźnie podbite i wyostrzone, ale mało detaliczne. W trybie przestrzennym dźwięk jest dobrze pozycjonowany, ale trudno wychwycić dźwięki zza pleców. Tryb 7.1 powiększa scenę i jest przydatny w grach rywalizacyjnych, ale należy go wyłączyć w grach singlowych i muzyce. Sprzęt dobrze spisuje się w grach typu CSGO, podkreśla wszystkie odgłosy kroków, wybuchów, wystrzałów i tym podobne, jednak do grania na najwyższym poziomie lepiej poszukać czegoś z wyższej półki. W zestawie mamy również materiałowe pady, co umożliwia wybór bardziej przewiewnych poduszek. Sama izolacja od otoczenia wypada dobrze w przypadku padów z ekoskóry, ale nie jesteśmy odcięci w 100% od otoczenia. Jeśli chodzi o pady materiałowe, to radzą sobie z izolacją zauważalnie gorzej. Podsumowując, słuchawki dobrze sprawdziły się podczas testów codziennego użytkowania, chociaż nie są idealne i wymagają pewnych ulepszeń. Ich rozrywkowe brzmienie jest szczególnie dobre w grach akcji, gdzie efekty dźwiękowe są ważne. Czasami brakuje nieco szczegółowości i przestrzeni, ale obsługa przestrzennego dźwięku wirtualnego poprawia tę drugą kwestię bez wprowadzania zniekształceń. Największą zaletą jest ich waga oraz możliwość wyboru padów. Słuchawki są też bardzo wszechstronne, w zestawie znajdują się dwa przewody: USB do podłączenia do komputera oraz mini jack do urządzeń mobilnych lub konsol. Myślę, że w cenie około 250 zł są to słuchawki warte uwagi, szczególnie dla młodszych graczy. Ogólna ocena tych słuchawek to 7 na 10. Plusy: cena, waga, uniwersalność, odpinany mikrofon, wymienne pady i etui w zestawie. Minusy: cienka i chuda gąbka na pałąku, mało przejrzyste oprogramowanie, brakuje szczegółowości w brzmieniu.
To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!